Witam, nazywam się Robert Lejko, jestem doradcą technicznym firmy Abplanalp. W dniu dzisiejszym chciałbym zaprezentować Państwu urządzenia firmy Schüssler. Firma Schüssler to 50 lat doświadczenia w produkcji mocowań narzędzi. Firma posiada certyfikat Made in Germany, co gwarantuje, że 100% obróbki wykonanej jest w Niemczech. Również materiały są pochodzenia niemieckiego. Firma Abplanalp jest wyłącznym przedstawicielem firmy Schüssler na terenie Polski. Mocowanie termiczne to przede wszystkim duża siła zacisku, to duża smukłość narzędzia, co gwarantuje nam dużo lepszy dostęp do obróbki, zwłaszcza obróbki pięcioosiowej. Posiada również wiele zalet, jak duże wyważenie dzięki temu, że nie mamy dodatkowych elementów jak śruby, jak tulejki, jak nakrętki. Dodatkowo bardzo ważną zaletą systemów termokurczliwych jest możliwość budowania teleskopów, co pozwala nam na sterowanie długością narzędzia w dowolnym wymiarze. Urządzenie, które mamy przed sobą, to najprostsze urządzenie firmy Schüssler. Zaletą tego urządzenia jest to, że jest obsługiwane tylko jednym przyciskiem. Mamy cewkę, która podgrzewa nam oprawkę do około 300 stopni, adapter, w który wstawiamy oprawki i sekcję chłodzącą. W tym przypadku sekcja ma wbudowany wiatrak, chłodzimy swobodnie powietrzem. W tej chwili wykonam dla Państwa przykładowe zgrzanie układu teleskopowego, czyli oprawka, przedłużka i narzędzie docelowe, czyli frez. Przygotujemy sobie najpierw oprawkę. Oprawkę umieszczamy w adapterze. Adapter oczywiście dopasowujemy do konkretnego typu wrzeciona, które posiadamy w maszynie. Mamy przedłużkę. Zjeżdżamy do średnicy. Mniej więcej licujemy cewkę z otworem mocującym. Wkładamy i czekamy, aż oprawka się nam rozgrzeje. Dym jest spowodowany tym, że oprawka jest grzana pierwszy raz, w związku z tym cały olej, który mamy już rozgrzane, cały olej, który był w środku konserwujący, produkcyjny, zaczyna się wypalać. Jest to efekt tylko przy pierwszym zgrzewaniu. W tej chwili zjedziemy na wysokość narzędzia i w końcówce zamontujemy narzędzie.
Narzędzie mamy zamocowane. Przesuwamy do sekcji chłodzącej. Sekcja chłodząca to jest takie ażurowe wypełnienie, w związku z tym wszędzie tutaj dookoła oprawki owiewa nam powietrze. Czas chłodzenia to około 5 do 10 minut, w zależności od tego, jakie to narzędzie jest duże lub jak wysokie. W tej chwili myślę, że ten układ narzędzia chłodzenie będzie trwało około 10 minut. Narzędzie się już schłodziło. Możemy je śmiało wziąć do ręki. Tak jak Państwu mówiłem, narzędzie jest w układzie teleskop, mamy oprawkę, później mamy przedłużkę i na końcu narzędzie docelowe, którym będziemy pracować. Teleskop daje nam bardzo ważną zaletę, że możemy wysterować sobie długość narzędzia dokładnie taką, jaką chcemy, co do milimetra tak naprawdę, dlatego że możemy wysunąć przedłużkę mniej lub bardziej, wziąć przedłużkę większą, krótszą lub dłuższą i tak samo stopniować sobie kolejnymi elementami typu przedłużki, czyli oprawka, przedłużka, kolejna przedłużka, kolejna przedłużka, dopiero narzędzie. Daje nam to możliwość budowania bardzo dużych teleskopów. W tej chwili zdemontujemy narzędzie, aby je odzyskać. Oczywiście proces jest bardzo, bardzo podobny do procesu, w którym montowaliśmy narzędzie, czyli rozgrzewamy, chwytamy za narzędzie. Narzędzia mniejsze niż 8 mm powinniśmy chwytać przez rękawiczkę, natomiast takie powyżej 8 możemy chwytać gołą ręką, dlatego że ono się nie zdąży rozgrzać. Cewka rozgrzeje oprawkę szybciej niż to narzędzie. Przy mniejszych narzędziach może istnieć ryzyko, że się po prostu sparzymy. Wyjmiemy narzędzie. Trzymam narzędzie. Odkładamy sobie narzędzie. Narzędzie jest zdemontowane. Ilość cykli, jaką możemy wykonać na danej przedłużce lub danej oprawce, zależy od jej wielkości i może to być od kilku tysięcy dla oprawek rzędu fi 16, fi 20, fi 30 mm do kilkuset przy oprawkach 3, 4, 5. Zależy to od bardzo wielu czynników, przede wszystkim od tego, jak te oprawki traktujemy w momencie grzania. To wszystko na temat tego urządzenia. Zapraszam Państwa do kontaktu z naszymi doradcami lub odwiedzenia naszej strony www.abplanalptools.pl.